Witam Państwa w ławie prasowej telewizji wPunkt. Ja nazywam się Michał Konarski, a moimi gościniami są dzisiaj Agnieszka Wołk-Łaniewska, Tygodnik NIE oraz Małgorzata Kulbaczewska-Figat, Strajk kropka E U.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W pierwszej części naszego programu porozmawiamy o tym, co się dzieje na opozycji, mianowicie drugiego lutego w środę Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Lewica oraz P S L zapowiedziały, no właśnie, konferencję o przyszłości Polski. Na razie doszło tylko do konferencji prasowej, w której zapowiedziano, że pomiędzy tymi partiami narodzi się jakaś współpraca. I teraz o tą współpracę zapytam najpierw Agnieszkę. Co sądzisz, czy taka grupa trzech partii po, bez Platformy Obywatelskiej może być e, jakąś nowością na, na polskiej opozycji?
No ja muszę się przyznać, że ja się czuję jak kompletna pensjonarka, bo jestem zachwycona i wzruszona. Uważam, że to się stało coś rewelacyjnego po prostu, bo system D'Hondta, którego jestem zaprzysięgłym wrogiem, to jest w ogóle skandal, ten system nie ma nic wspólnego z demokracją. Oczywiście nie powinno być tak, że wyborcy dają komuś czterdzieści procent głosów, on ma sześćdziesiąt procent mandatów, bo to nie ma nic wspólnego z, z reprezentacją i, powinien, i system powinien być naprawdę proporcjonalny. No ale na to się już nic nie poradzi, ponieważ za każdym razem przeciwko temu musiałaby zagłosować najsilniejsza partia w Sejmie, która uważa, że na tym zyska w następnych wyborach. Leszek Miller to przywrócił w dwa tysiące drugim roku, kiedy postanowiła A W S przegrywająca zrobić bardziej system bardziej sprawiedliwy. Więc, ale w każdym razie jest system D'Hondta, trzeba grupować listy, trzeba tworzyć wspólną, wspólną listę. I uważam, że te, te, te trzy formacje, które wbrew pozorom w sprawach ważnych mogą się dogadać, dlatego że e, poprawię się. Znaczy, to nie jest tak, że ja uważam sprawy obyczajowe czy też kulturowe za nieważne. Oczywiście, że są ważne, ale w tych sprawach jeden klub nie musi głosować tak samo w sprawach sumienia. Natomiast wszystkie te trzy partie są jednak dosyć zdecydowanie prospołeczne w wymiarze takim gospodarczym, w wymiarze podatkowym, w wymiarze dystrybucyjnym. Pewnie Hołownia najmniej, ale on z drugiej strony w ogóle nie ma poglądów żadnych, tylko słucha tego, czego obywatele oczekują. Obywatele oczekują jednak redystrybucyjnej roli państwa. Więc y, uważam, że to jest szansa na stworzenie fajnej, y, różnorodnej listy, a przy tym wyrzucenie z tego Donalda Tuska z jego no, bezczelną arogancją i, i jak, jak to trafnie zauważył Hołownia, przemocowymi zalotami do innych partii opozycyjnych, też mnie cieszy.
Zresztą ostatnio nawet Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział, że, nie, że P S L nie są, P S L nie jest pionkiem na szachownicy dla Donalda Tuska, którym ten mógłby się posługiwać. Małgorzata Kulbaczewska-Figat teraz. Gosiu, czy ty podzielasz to, co powiedziała Agnieszka?
Czy ja podzielam to dlatego właśnie, że zgadzam się z tym, że Hołownia nie ma żadnych poglądów i Hołownia ma za to bardzo przyzwoity słuch społeczny i dlatego uważam, że ta koalicja, koalicja, przyjmijmy może ta forma współpracy, ma szansę się potoczyć w kierunku o wiele bardziej sensownym, niż gdyby Lewica dalej się upierała przy dogadywaniu się z Platformą Obywatelską. I tutaj ja mogę tylko podziękować Donaldowi Tuskowi za to, że przy każdej okazji atakował Lewicę, wybijając Lewicy z głowy taki pomysł, bo gdyby powstała zjednoczona opozycja, gdyby powstała jakaś forma współpracy między K O i właśnie Lewicą, to o jakimkolwiek prospołecznym programie na opozycji moglibyśmy zapomnieć na długo. Tutaj na razie wiemy, że trzy koalicje, trzy, trzy formacje się dogadują na gruncie praworządności, na gruncie sądów. To no nie jest to program, z którym wygrywa się wybory, powiedzmy sobie uczciwie, ale no jest jakby są, są podstawy, że da się do tego dopisać ciąg dalszy, redystrybucyjny, prospołeczny, jakiś umiarkowanie równościowy, czyli na pewno coś fajniejszego niż gdybyśmy po prostu zrobili powrót do przeszłości.
No właśnie, bo to jest taka koalicja antypopisowa, ale na tej fali ostatnich kryzysów obozu władzy wyrósł, znowu wyrósł Michał Kołodziejczak tak naprawdę, który okazał się być jedną z pięciu osób dotychczas, o których wiadomo, inwigilowanym Pegasusem. I stąd pytanie do was, czy Agrounia powinna się znaleźć w takiej koalicji ewentualnie i czy jeśli to jako czwarty członek, czy na przykład zamiast P S L-u, czy w jakimś innym rozrachunku, Agnieszko?
Ja, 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 mi się oczywiście podoba Agrounia, chociaż trochę, trochę dlatego, że miałam niezwykły sentyment do samoobrony i to jest takie lekkie echo samoobrony, w związku z czym budzi mój, jak mówię, sentyment głównie. Natomiast ja myślę, że on jednak musi pójść własną drogą w takim sensie, że no jest anty, bardzo antysystemową propozycją i antysystemowa propozycja, która zapisuje się do koalicji, która jest, no, składa się z dwóch najbardziej systemowych partii w historii trzeciej R P, byłoby moim zdaniem dla niego bardzo ryzykowne i, i nie jestem pewna, czy mu się to opłaca politycznie i nie jestem pewna, czy, czy to jest dobry pomysł. Myślę, że zamienianie P S L-u na Agrounię też nie byłoby korzystne. P S L ma struktury, powiem cynicznie, bardzo ważne są struktury w, w budowaniu kampanii wyborczej.
Przede wszystkim przy kampanii.
Tak, i, i P S L ma struktury, ma, ma ludzi, ma doświadczenie w tej kampanii. Ja myślę, że Agrounia przynajmniej przez jakiś czas powinna pójść własną drogą. Znaczy powtórzyć drogę Leppera. Lepper oczywiście się zamordował na, na koalicji z PiS-em, ale zanim tego nie zrobił, to trzeba pamiętać, że on był bardzo, znaczy jego notowania bardzo rosły. Przecież on miał chyba trzeci wynik w wyborach prezydenckich w dwutysięcznym roku. I naprawdę warto, warto żeby, żeby Michał Kołodziejczak sobie tą własną drogę wy, wytuptał. I, ale też uważam, że ta, ta koalicja dość establishmentowa powinna przyglądać mu się z życzliwością, nie atakować go.
Małgorzata Kulbaczewska-Figat, co sądzisz o pomyśle Agrounii w polskim Ampel Koalicjon?
No ja No nie, nie, słuchaj, Ampel Koalicjon to jest, uważam, że bardzo na wyrost używane określenie co do tej ludzi, ale, ale zostawmy to, zostawmy to z boku, więc wracając do Kołodziejczaka, no jeżeli to jest układ na wybory, a raczej nikt nie ma wątpliwości, że to jest właśnie pomysł na to, żeby przechytrzyć ordynację wyborczą, no to jednak P S L ze swoimi strukturami w terenie, ze swoimi możliwościami prowadzenia kampanii jest tutaj, no też może cynicznie mówiąc, jest, jest istotniejszy niż Agrounia, która sobie te struktury dopiero wykuwa.
No ta, ta, tak zostało o, o, okrzyknięte na początku, dlatego posługuję się nim.
Natomiast ja bardzo chciałabym widzieć przedstawicieli tych trzech partii na protestach Agrounii, bo to byłby, to jest taki prost, też prosty test na wiarygodność, że im naprawdę na jakimś prospołecznych zmianach zależy, że oni tym ruchom antysystemowym się przyglądają z życzliwością. I tutaj jest zresztą wielkie zadanie w ogóle dla lewicy w tej koalicji, jeśli już będziemy ich nazywać koalicją, bo jeżeli ten układ ma zostać pociągnięty w lewo, to lewica właśnie musi nadawać ton programowo. Jeżeli mamy lewicę, która ma dosyć jednoznacznie socjaldemokratyczny program i dwie partie, które powiedzmy sobie mogą współpracować z różnymi formacjami, to właśnie tutaj jest zadanie dla lewicy, żeby pilnować tego prospołecznego kierunku, żeby nadawać ton, żeby się włączać w ruchy protestu, których jest coraz więcej, bo mamy i Agrounię, mamy i protesty pracownicze na różnych odcinkach. I tutaj lewica po prostu, jeżeli naprawdę chce, żeby ta koalicja była prospołeczna, to to jest dla niej wielka odpowiedzialność.
Yy, dziękuję za ten głos. Czy waszym zdaniem yy, taka koalicja, już nazywamy to koalicją, na razie to jest tylko nieformalny tak naprawdę sojusz, ale właśnie czy te trzy, czy te trzy partie w przypadku, no, w przypadku sytuacji już po wyborach, czy one wtedy mogłyby dopuścić już wejście w jakiś układ z Donaldem Tuskiem, ewentualnie z innymi politykami opozycji lub może, lub może nie?
No tego się nie da uniknąć, tak? Znaczy, jeżeli trzeba, jeżeli, jeżeli jest plan odebrania władzy PiSowi, jak rozumiem, taki plan jest i, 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 i jak w sumie o to chodzi, tak.
No to, to ma być chyba głównym celem, tak? No na, na konferencji zresztą powtarzali, że wyborcy domagają się wręcz przedstawienia propozycji na Polskę po PiSie i to ma być ta propozycja.
No więc właśnie, znaczy moim zdaniem mnie to szalenie śmieszy, ponieważ ostatnio Borys Budka powiedział coś takiego, jak, jak pojawiła się ta oferta tego spotkania w pierwszy dzień wiosny, to Borys Budka powiedział, ja się bardzo pilnie przyglądam polity- w ogóle scenie politycznej, jeszcze nigdy nie widziałem, żeby się partie spotykały, żeby rozmawiać o przyszłości. <laughs> W ogóle naprawdę. I, i rzeczywiście i ta, i, i w Platformie jest taka narracja, którą pięknie wyraził Radek Sikorski, że rozmawianie o tym, jak ma wyglądać Polska po PiSie, to jest tak, jakby stawiać kwiatki na parapecie płonącego domu. I dlatego moim zdaniem wyborcy nigdy nie dadzą tej Platformie więcej niż te dwadzieścia parę procent, bo ona ma kompletnie zbrojony szklany sufit. Ja przeanalizowałam wszystkie badania, które się pojawiły od powrotu Donalda Tuska, czyli od trzeciego lipca. Ich jest ponad sto, z czego dwadzieścia siedem osiągnęła chyba w pięciu, dwudziestu ośmiu ani razu. Więc, czy tam dwudziestu dziewięciu. Po prostu jest ten co czwarty Polak, kocha Tuska, kocha Platformę, chce głosować na Platformę, koniec balu, więcej nie będzie. I przecież zwróćmy uwagę, że skracanie dystansu pomiędzy PiS-em a Platformą nie dzieje się metodą zdobywania punktów przez Platformę, tylko metodą tracenia punktów przez PiS. No ale te, Platforma te swoje dwadzieścia pięć procent weźmie pewnie, tak? W związku z czym, no, nawet jeżeli ta, ta potencjalna koalicja weźmie więcej, no to tak czy inaczej będą musieli z tą Platformą dogadać, bo inaczej, bo, bo, bo PiS też swoje dwadzieścia parę weźmie. I ja myślę, że Platforma powinna zrozumieć, ja nie jestem od doradzania Platformie, że, że eksperyment ten powrót Tuska się nie powiódł. Znaczy po prostu Tusk doprowadził Platformę do poziomu Schetyny. Naprawdę, to jest poparcie z poziomu cza-, z czasów Schetyny i się zatrzymał, dalej nie pójdzie, dlatego że jest nie do przyjęcia dla tych wszystkich ludzi, którzy są gotowi zagłosować przeciwko PiSowi, ale nie z nienawiści do PiSu, tylko z poszukiwania lepszego rozwiązania, którzy, którzy byli, głosowali na PiS rozsądnie, czyli portfelem, bo żyło im się lepiej. Teraz widzą głównie w związku ze wzrostem cen i, i taką, taką pewną bezsilnością PiSu wobec choroby, wobec pandemii, że, że, że już jest im gorzej, więc już nie chcą głosować na PiS. Ale nie dlatego, że PiSu nienawidzą, a Tusk mówi wyłącznie o tym, znaczy naprawdę spróbujcie znaleźć dwa zdania Tuska, w którym by nie padało słowo PiS albo Kaczyński. To jest niemożliwe, on mówi wyłącznie o PiSie. No ludzie już mają potąd słuchania o PiSie, więc ja myślę, że ostatnie zdanie, ja myślę, że Platforma powinna jednak się przeorientować na Trzaskowskiego, który może nie jest tytanem polityki, nie jest tytanem pracy, ale jest znacznie bardziej przyswajalnym dla nie, nienawiedzonych antypisowsko wyborców liderem.
Małgorzata Kulbaczewska-Figat teraz o pomyśle połączenia tego sojuszu Lewicy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L u po wyborach z Koalicją Obywatelską.
Dobra, to ja powiem tak, mi się bardzo podobało to, co powiedział Włodzimierz Czarzasty w wywiadzie dla Trybuny w grudniu ubiegłego roku. I powiedział, że o tym, co będzie po wyborach, o takich spekula-, takie już typowo koalicyjne spekulacje zostawiamy sobie na moment w ostatniej chwili przed wyborami albo już po wyborach. I uważam, że to byłoby, to było rozsądne, bo teraz jeżeli powstał ten nowy projekt polityczny, jest nowy pomysł na to, jak odsunąć PiS od władzy, to teraz należy się zaangażować po prostu w to, żeby ten projekt zrobił jak najlepszy wynik wyborczy. Żeby Lewica zrobiła jak najlepszy wynik wyborczy i żeby ten nowy układ, który zdaniem strategów Lewicy daje jej szansę na lepszą pozycję w parlamencie, żeby on też po prostu osiągnął jak najwyższą pozycję przetargową. Pewnie tak, pewnie trzeba będzie się dogadywać z Tuskiem, bo też mnie jest trudno sobie wyobrazić, żeby ten nowy projekt, ta nowa koalicja zdobyła samodzielną większość. Zapewne trzeba będzie szukać z Platformą jakiegoś porozumienia, ale Zastanowimy się, ja bym na miejscu Lewicy zaczęła się nad tym zastanawiać za jakiś czas, kiedy naprawdę te role, ten układ sił się zmieni i kiedy naprawdę Platforma już nie będzie mogła w żaden sposób kreować się na wiodącą siłę opozycji, bo po prostu zostanie zepchnięta z tego miejsca w sondażach. To jest możliwe. Tutaj Agnieszka celnie zauważyła, że Platforma nie rozszerza swojego elektoratu, wręcz zniechęca ludzi, którzy nie chcą głosować na PiS, ale później słyszą Tuska, który w zasadzie nie ma nic nowego do powiedzenia. Więc jeżeli mądre rozegranie tej, tego nowego układu, w którym postawiła się Lewica, może zmienić układ sił w opozycji. I na tym się w tym momencie ja bym się skupiała. Natomiast tutaj co do, jeszcze co do Rafała Trzaskowskiego, no był w Platformie taki moment, że można było się opamiętać i można było wysunąć Trzaskowskiego na tę wiodącą pozycję. Politycy Platformy z pełną świadomością nie zdecydowali się na ten scenariusz, z pełną świadomością postanowili rozgrywać powrót Donalda Tuska, chociaż byli ostrzegani, były też takie komentarze w mediach, że to będzie to jedyne, do czego to doprowadzi, to zmobilizuje elektorat antyplatformiany, elektorat PiSu, doda paliwa tym, którzy mówią, że, że opozycja chce po prostu wrócić do tego, co było wcześniej. No cóż, Platforma Obywatelska wtedy w ogóle puściła te głosy mimo uszu, dlatego ja nie wierzę, że oni cokolwiek zrozumieją i szczerze mówiąc nawet im nie życzę, żeby cokolwiek zrozumieli, bo ja jestem wyborczynią Lewicy i to Lewicy życzę jak najlepszych wyników wyborczych.
Dziękuję bardzo. To była pierwsza część Ławy Prasowej. Już zapraszam Państwa na drugą i za chwilę się na niej zobaczymy. Dziękuję bardzo.